Nowa wersja popularnego Fiata sto dwadzieścia pięć P. W porównaniu ze swym poprzednikiem jest to samochód ładniejszy, bezpieczniejszy, wygodniejszy. Podjęcie parę lat temu produkcji Fiatów sto dwadzieścia pięć P zapoczątkowało nowy rozdział polskiej motoryzacji. W zadziwiająco krótkim czasie z jednego z ostatnich miejsc w Europie pod względem produkcji samochodów zdołaliśmy przeskoczyć na pozycję, z której startuje się do europejskiej czołówki. W ciągu pięciu ostatnich lat przybyło czterdzieści stacji obsługi i czterysta stanowisk naprawczych. Nowe i nowoczesne miejsca pracy. Już nie oko majstra, lecz aparatura diagnostyczna. Eksport samochodów i licencji. Polskie Fiaty montowane są w Kolumbii, Jugosławii, Egipcie, Tajlandii i Indonezji. Kolejne egzemplarze na fabrycznym torze prób. Nowy jakościowo przemysł motoryzacyjny narodził się w okresie między szóstym a siódmym zjazdem partii.